Chcę powiedzieć kilka słów. Takie specjalne rzeczy wnosiłem, dużą kartkę i duży długopis, ponieważ dzisiaj odwiedził nas, odwiedził nas w parafii pisarz, który jest świadkiem wielkich wydarzeń.
Czytanie z pierwszej księgi proroka Samuela. I oto, gdy wstał Filistyn, Goliat z Gat, szedł, zbliżając się coraz bardziej ku Dawidowi. Dawid również pobiegł szybko na pole walki naprzeciw Filistynowi. Potem sięgnął Dawid do torby pasterskiej i wyjąwszy z niej kamień, wyrzucił go z procy, trafiając Filistyna w czoło. Także kamień utkwił w czole i Filistyn upadł twarzą na ziemię. Tak to Dawid odniósł zwycięstwo. I pół metra wzrostu. To znaczy, że sięgałby dzisiaj głową do kosza od koszykówki. Nawet nie musiałby w ogóle podskakiwać, tylko dostałby piłkę i by szybko wrzucił do kosza od koszykówki.
A czy był przypakowany?
Był bardzo przypakowany, także myślę, że mógł mieć ponad dwieście kilo wagi.
Wow.
Także był ogromnym facetem.
Pudzian, pudzian.
Każdy się z nim bał walczyć oprócz Dawida, który pokonał go. W jaki sposób pokonał go Dawid? Proszę bardzo, kto uważał?
Złapał procę i strzelił w niego kamieniem.
Brawo, i to jest następna nagroda. Jak masz na imię? Dla Krzysztofa, proszę bardzo. Dobrze. Zaraz wrócimy do opowiadań biblijnych, ale powiem coś najpierw o waszych rodzicach, którzy dzisiaj są coraz bardziej zapracowani, zagonieni. Pewnie tak jak ja, wzięli jakieś kredyty, może na mieszkanie, może na samochód, teraz spłacają te kredyty biedni i muszą pracować jeszcze więcej i jeszcze więcej. I z tego powodu wracają do domu coraz później i mamusia, i tatuś. I coraz mniej czasu my, rodzice, spędzamy z naszymi dziećmi. I ja dzisiaj przyjechałem z takim pomysłem dla tatusiów, bo tatusiowie szczególnie mało czasu spędzają z dziećmi. Nie każdy tatuś, ale wielu, wielu tatusiów w Polsce ma z tym problem. I mam taką propozycję dla was. Żebyście, żeby, żeby każdy spróbował namówić swojego tatę, żeby tata wieczorem siadał na łóżkach Na waszym łóżku czy waszego rodzeństwa, wziął jakąś fajną, mądrą książkę i przeczytał z piętnaście dwadzieścia minut tą książkę, bo wtedy będziecie miały tatusia nareszcie dla siebie. Oczywiście będziecie chciały iść jak najpóźniej spać, więc tam będziecie zadawać pytania, rozmawiać o tym, co tata przeczytał, ale nareszcie będzie ta okazja, że tata jest z wami i życzę, żeby takie wieczory zdarzały się u was w domu i u mnie w domu jak najczęściej. Ja pamiętam, jak kiedyś, tak, moja żona namówiła mnie, żebym siadywał na łóżkach moich synów przed ich zaśnięciem i opowiadałem im różne historie biblijne. Dlaczego im opowiadałem? Bo jest taka sprawa, trudna dosyć, że wśród waszych rówieśników, myślę, że to nie wy, ale wasze koleżanki, koledzy, yy, mówią coraz częściej, że Pan Bóg jest nudny. Uuu, że jest taki nudny, że tam szkoda na niego czasu, Kościół też bez sensu, lepiej posurfować w internecie, jakiś filmik obejrzeć, jakąś gierkę pograć, ale Pan Bóg to bez przesady. Więc ja spróbowałem wybrać takie najciekawsze opowiadania biblijne i albo je czytałem, albo opowiadałem moim synom właśnie przed zaśnięciem. No i byłem zaskoczony, że oni mówią, że to jest ciekawe, a nie nudne. Nawet powiedzieli pewnego wieczora: tata, słuchaj, no ty w sumie fajnie tę historię opowiadasz, ty powinieneś się zapisywać, żeby inne dzieci też mogły czytać. I to oni mnie namówili, żebym został pisarzem. Słuchajcie, zacząłem od razu. Tak powstała wtedy pierwsza część powieści przygodowej Wojownik Trzech Światów. Przywiozłem ją ze sobą. To już pięć części przywiozłem ukończonych i zaraz opowiem wam ciekawą historię. Dla mnie jest to jedna z najfajniejszych historii, jakie znam ze Starego Testamentu. Później jeszcze namówili mnie, wiecie, do czegoś takiego, kiedy urodziła się nasza córeczka najmłodsza, żebym napisał powieść dla dziewczyn. E, Tutaj bym poprosił moją koleżankę Nikolę, żeby mogła podnieść tą książkę, bo jej podarowałem. O, to jest właśnie ta powieść dla dziewczyn. Nikola to jest moja koleżanka, która zaprosiła mnie, wyobraźcie sobie, tutaj do parafii, porozmawiała z księdzem proboszczem. Ksiądz proboszcz się zgodził i przyjechałem do was. I dopiero tutaj Nikolę poznałem, bo tak to tylko e-mailem sobie korespondowaliśmy. Dobrze, a więc tak. Ciekawe rzeczy są w Piśmie Świętym. Ja je wykorzystuję, żeby pisać książki przygodowe. I teraz chciałem wam opowiedzieć o takiej bardzo fajnej historii dotyczącej właśnie króla Dawida, który to po zabiciu Filistyna, Goliata, stał się bardzo sławny.
I cały naród śpiewał pieśni o Dawidzie. Wszyscy go uwielbiali. Tak, że aż król Saul, prawdziwy król Izraela, był zazdrosny. I kiedyś sobie wymyślił, że oho, wszyscy tak lubią Dawida, a mnie już nie, że Dawid na pewno czatuje na mój tron i na pewno chce mnie wyrzucić z tronu i zostać królem. Wyobraźcie sobie, że król zazdrosny ogłosił, że Dawid jest zdrajcą, nałożył na niego karę śmierci i Dawid musiał uciekać. Dawid uciekł razem z nim czterystu wojowników, którzy stanęli po stronie Dawida, bo wierzyli, że on jest prawym człowiekiem. Zabrali ze sobą rodziny i taka wielka grupa zaczęła uciekać po pustyni. Król gonił ich razem z trzema tysiącami najlepszych wojowników. I wtedy ci uciekinierzy schowali się w jaskini o nazwie Adullam. Dawid był załamany, a do tego jeszcze wpadli do jaskini jego zwiadowcy i powiedzieli coś takiego. Panie nasz Dawidzie, stała się jeszcze jedna straszna rzecz. Twoje rodzinne miasto wpadło w łapy Filistynów. I to jest następne konkursowe pytanie. W jakim, w jakiej miejscowości urodził się Dawid? Proszę bardzo. Czy są jakieś propozycje?
Goleniów.
Jaka to miejscowość? Nie, to nie był Goleniów, niestety. Proszę.
Szczecin?
Nie.
Warszawa?
Nie, nie w Polsce. W Izraelu się urodził.
Izrael?
To jest kraj. Dobrze, to jeszcze jedna odpowiedź.
Jerozolima?
Nie w Jerozolimie, jeszcze nie istniała wtedy, ale powiem wam dla ułatwienia. W tej miejscowości później narodził się bardzo, bardzo ktoś znany, którego urodziny świętujemy aż do dzisiaj. I ten ktoś narodził się w nagrodę dla Dawida, że Dawid był wiernym Bogu. Proszę.
Filistynów.
Nie. Brawo. Narodził się w Betlejem. Proszę bardzo. To jest dla ciebie plakat w nagrodę. Proszę. Tak więc wojownicy mówią, zwiadowcy, twoje rodzinne Betlejem wpadło w łapy Filistynów. I Dawid już w ogóle był załamany. I tak westchnął sobie i powiedział: pamiętam, jak byłem mały, chodziłem w Betlejem z moim tatą rano do studni miejskiej i czerpaliśmy wodę z tej studni, najpierw wiadrem, później tata nalewał do drewnianego kubka i dawał mi próbować tą wodę, później sam ją pił i później nalewaliśmy do naszego wiadra i szliśmy do domu. I to była najsmaczniejsza woda, jaką kiedykolwiek w życiu piłem. I kto teraz da mi się napić Choćby kubek wody z mojej rodzinnej studni z Betlejem. I to usłyszało trzech najdzielniejszych wojowników Dawida. I wyobraźcie sobie, wymyślili coś takiego. Jak wszyscy w jaskini poszli spać, to oni po cichutku wstali, na paluszkach dum, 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 wyszli z tej jaskini, przebiegli przez pustynię, skalistą pustynię, dwadzieścia pięć kilometrów, aż do Betlejem. I jest napisane coś takiego, że wyjęli miecze, przedarli się przez strażę w bramie Betlejem, przedarli się do studni. Oczywiście dwóch z nich cały czas walczyło z Filistynami, a trzeci nabrał wiadro wody, wlał do swojej wojskowej butelki, do manierki, zakorkował i znowu walczyli z Filistynami, żeby wydostać się na zewnątrz miasta. Przebiegli z powrotem te dwadzieścia pięć kilometrów i rano o świcie wchodzą do jaskini Adullam. Dawid zaspany wstaje, patrzy, a oni idą z wodą w butelce wojskowej, biorą drewniany kubek wody, nalewają do niego tej wody i dają Dawidowi i klękają przed nim i mówią: Panie, to jest kubek z wodą z Twojej rodzinnej studni z Betlejem. Cali zakrwawieni, po bitwie, poranieni. I Dawid rozpłakał się aż i powiedział: co wyście zrobili? Dla mojej zachcianki naraziliście życie, taki ogromny wysiłek, żeby przynieść mi tylko kubek wody? Wiecie, dlaczego to zrobili? Bo Dawid wcześniej narażał swoje życie, żeby uratować ich. Na przykład, kiedy pokonał Goliata. Był gotowy zginąć dla swoich przyjaciół. Taka to była przyjaźń. I oni chcieli odwdzięczyć się tym samym. Chcieli pokazać, jesteś naszym przyjacielem, tak ważnym, że my też jesteśmy gotowi zaryzykować swoje życie. Tylko dlatego, żeby cię pocieszyć, żebyś wiedział, że jesteśmy razem, przyjaciółmi, na śmierć i życie. Jest to moja ulubiona historia ze Starego Testamentu. Bardzo wam dziękuję, że wysłuchaliście tego. Powiedziałem, dlaczego to opowiedziałem? Bo pamiętajcie, Bóg nie jest nudny. Bóg jest twórcą superanckiej przygody. I warto czytać te przygody albo słuchać ich z Pisma Świętego. Bardzo wam dziękuję i oddaję mikrofon.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. <clears throat> Kto zgadnie, kto zgadnie, ile dzieci, ręka w górę, ma pan Robert?
Dwójkę.
Dwójkę? Nie dwójkę.
Czwórkę.
Czwórkę? I to chyba nie koniec. <laughs> Jesteśmy otwarci. Proszę bardzo. Bardzo dziękuję. Teraz wstajemy. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę w coś.
Do Pana Boga skierujemy teraz nasze modlitwy. O co chcemy się pomodlić? Lewa to jest tak prosto, poprzeczna to jest prawa, krzyżyk i kościół. Krzyżyk i kościół. Taki budynek. Tak i tak. I teraz tak. Czy lubisz chodzić do kościoła? To zamigajcie. Ty, A. A teraz alfabecik. A, C, H, R, R. I uwaga, na różańcu będziemy się uczyć dalej i na mszy świętej również. A teraz wszyscy pokażemy, jak jest do. Do. Lewa D, prawa A. Do widzenia. Do widzenia. I teraz ja wam coś powiem, a wy przetłumaczycie, co to znaczy. Pięknie migacie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.